Ciekawą opcją w grze Tony Hawk Pro Skater 5 jest niewątpliwie tryb budowania własnych skateparków. I tak w sumie sobie na to <clears throat> jakoś spojrzałem teraz. Postanowiłem coś zbudować własnego, tak no, na szybko, totalnie amatorsko, żeby tylko sobie zobaczyć, jak to wszystko funkcjonuje i wygląda tutaj w tej grze. No i postanowiłem też to nagrać i podzielić się z kimś, nie wiem po co, a tak po prostu może ktoś coś. No i wchodząc w tryb, wybieramy na początku, tak jak widzieliście, wielkość naszego skateparku, czy będzie mały, średni, duży. Potem szereg oczywiście instrukcji, które olałem i stwierdziłem, że jednak sobie poradzę bez patrzenia na podpowiedzi. No i wybrałem chyba mały ten <clears throat> skatepark w wersji małej na plaży. No można sobie było wybrać tam oczywiście jeszcze jakieś inne lokalizacje w szkole, gdzieś tam, coś tam, coś tam. No ja wybrałem na plaży. No i zabrałem się za tworzenie jakichś wymyślnych konstrukcji. Dorwałem jakąś tutaj platformę, wyskocznię. Zacząłem kombinować, co z tym by można zrobić w sumie, tak? Można obracać, można do góry, można na dół, znowu do góry, znowu na dół, znowu obrót. I tak sobie możemy to ustawiać. No więc ja sobie to poustawiałem tak na mniej więcej. Ale żeby było zabawniej, to dałem po prostu każdy kolejny element o troszkę wyżej od poprzedniego, tworząc takie coś. W sumie nie łączą się te elementy ze sobą, więc nie jest to jakaś taka spójna wyskocznia, ale po prostu no tak to wygląda. W ogóle śmiesznie, że to można w powietrzu wszystko zaimplementować i to się trzyma nawet, o dziwo. A jak zobaczycie później, nie wszystko się jednak w powietrzu trzyma, jak coś się postawi z innych jakichś elementów, to one po prostu spadają na ziemię. No i tu dalej standardowe przejście przez różne dostępne obiekty. Widzicie, możemy to, co spotykamy praktycznie w całej grze, tak? Wszystkie płyty, kasety, napisy, literki możemy sobie dodawać. No i po prostu możemy to też sobie zebrać, tak? Jakieś power-upy, tak? Jak płonąca deskorolka w tym przypadku, którą tutaj wstawiłem. I próba będzie teraz. No, widzicie, no. Teraz można pach i ukryte DVD zebrane. Teraz drugie podejście. Jeszcze spróbowałem sobie zebrać tego power-upa, co tego sobie zapodałem. No i płonąca deskorolka, tak.
Później kombinacja ze ścianą. Ustawiłem sobie jakieś tutaj elementy takie, no kawałki ściany, tak, dokładniej rzecz biorąc, tak jak to jest nazwane. Zbudowałem taką, no fragmencik muru można powiedzieć, zbudowałem. Chciałem się na to z wyskoku wziąć i zgrindować. Po tym natomiast nie wyszło z tego względu, że jest to za wysoko. No i za chwilę musiałem to obniżyć, żeby to miało sens, żeby dało się na to wskoczyć, tak. No i w ten oto sposób można sobie budować ten nasz skatepark. Praktycznie bez jakichś tam ograniczeń. Oczywiście dużym ograniczeniem to jest nasza wyobraźnia i tak naprawdę jeżeli ktoś chce, to może zajebisty skatepark zbudować. Ja nie ma tam jakichś specjalnych talentów do tego oczywiście, nie jestem jakimś wybitnym budowniczym skateparków, tylko tak sobie to wziąłem, postanowiłem uruchomić, zobaczyć, jak to wygląda. No, tu jakaś kombinacja była, musiałem usunąć te elementy wyższe i na nowo postawić, obniżyć te kawałki muru i połączyć je ze sobą. No. O. Gdy się zaświecą na biało, to znaczy, że są do siebie spasowane. A tu jakieś przerwy się zrobiły, ale to tam mało istotne akurat jest. Grunt, że działa. No proszę bardzo, zajebisty grind. Już prawie jakiś kombos się udał. Więc nie ma źle. No a potem to już rzeczywiście jest schematycznie tutaj kombinacja z jakimiś pierdołami. Coś tutaj powstawiałem. Jakieś elementy. No, mamy jakieś takie znaki. Mamy dość duże te obiekty, więc to już by mi się tutaj nie zmieściło na moim skateparku. Musiałbym mieć średni albo duży przynajmniej. Przynajmniej średni albo duży najlepiej tak. Natomiast mały jest za mały na takie kombinacje. Tu coś powstawiałem, jakieś poręcze, jakąś kratkę wentylacyjną, czy co to tam jest z gorącym powietrzem i to nas tam wyrzuca trochę do góry. No tu próbowałem stoliczek gdzieś postawić tam na górze, no i on się nie utrzymał, on potem spada na ziemię. Więc nie wszystko jest tak, że jak damy, to to się utrzymuje. <clears throat> Po prostu spadło to na ziemię. O dziwo, sam mur się trzyma i tą piłkę, którą tu widzicie, też dałem na murek i ona jakoś tutaj się trzymała, natomiast dziwnym trafem stolik już się nie chciał trzymać. Po prostu spadł. No ale cóż.
No, stolik jebnął na glebę, aż, aż miło, a piłka się utrzymała. No tu oczywiście była próba zrobienia czegoś, co się nie udało. Tu podejście numer 2. Chyba chciałem, co ja tu chciałem zrobić w ogóle? Aha, chciałem na tą poręcz wysoką tam się wybić od tego gorącego powietrza i chycić poręczy. Zrobić fajnego grinda po tym, ale nie wyszło. Więc postanowiłem pojechać sobie tędy i też nic nie zrobić. O. No, ale w ogóle to był tam stolik, jakby nie patrzeć. Dziwnym trafem jakoś <clears throat> znalazł się na ziemi i na... No, całkiem fajne kombo mi wyszło nawet w sumie. 23 tysiące. No, stolik był i w powietrzu, i na ziemi. Widać było, jak spada, więc coś nie teges. No ale... No i tutaj kolejne próby stworzenia czegoś mega kreatywnego w postaci rampy przed jakimś budyneczkiem. Chyba chciałem tu wyskoczyć na dach tego, ale coś nie pykło, bo zbyt mała wyskocznia. No właśnie. I tak to się skończyło. No proszę, jaki zajebisty, szaleńczy rajd zakończony upadkiem na twarz. Ale zaczątek kombosa jakiś był, jakby tak się dłużej nad tym wszystkim zastanowić tutaj, pomyśleć, przemyśleć sobie, to tu zajebisty skatepark można zrobić, naprawdę, można by takie... Myślałem nad tym, żeby zrobić taki korkociąg z tak, no taką spiralę jakby, nie? Z rurek, po której można grindować. To by fajny efekt w sumie dało. No, zaplanować można naprawdę zajebiście tutaj. <clears throat> Starczy tylko się zastanowić, pomyśleć i można działać. Także ja podziałem sobie w ten sposób. Chwilę was jeszcze zostawiam i zachęcam do skorzystania z tego trybu, bo jest fajny. Naprawdę. Warto się pobawić w tworzenie własnych skateparków, także spoko was zostawiam. Zachęcam do tworzenia własnych projektów. No i zapraszam do kolejnych filmów. Trzymajcie się, na razie.